Moje marzenia o tej współczesnej architekturze, którą podczas 56 roku zobaczyłem w Paryżu i we Francji, bo to nie było zetknięcie tylko z nowymi obiektami architektonicznymi, ale z nowym światem. Jak wróciłem z tego miesięcznego pobytu, to przez tydzień nie wychodziłem z domu, bo nie mogłem się pogodzić z tym światem, w którym żyję, na który jestem skazany. To wszystko było dla mnie jak gdyby otwarciem oczu, że może być inny świat. Te przemiany, które miały bardzo istotne znaczenie, odbiły się również na tym obiekcie, o którym będziemy dzisiaj mówić. W tym 56 roku przy Błoniach stoi szkielet. Duża, wielka budowla, 100 metrów długości, ponad parter, jeszcze jedna wysoka kondygnacja, ale tylko słupy wystające żelbetowe.
I powstać ma budynek związkowy.
Tak, tak. I to wszystko było budowane. Znaczenie związków zawodowych malało, natomiast znaczenie partii rosło. W związku z tym nie będziemy już budować siedziby związków zawodowych w tym miejscu bardzo dobrym, eksponowanym, postawimy gmach Zjednoczonej Partii Robotniczej. No ale przychodzi październik i nagłe otrzeźwienie, zaniechanie dalszej budowy. Zjawia się przedstawiciel Orbisu, który mówi, że chciałby w Krakowie budować hotel. Tak się dobrze stało, że to było w moich rękach, bo z jednej strony ten potężny plac, który mi się marzył, Z drugiej strony aleje, które ciągle są krakowskim ringiem, reprezentacyjną arterią Krakowa.
Mhm.
Trzeba podziwiać, z jakim rozmachem wtedy spojrzano na tą część miasta.
Tak. O mieście.
Wyznaczano miejsce pod budowę Muzeum Narodowego, a z drugiej strony wyznaczano również linię jak gdyby przeciwległej budowli, żeby Kraków otrzymał nie tylko plac, jak Place de la Concorde w Paryżu, ale również swoje pola elizejskie.
Mhm.
Z tych marzeń została dobra w skali bryła hotelu Cracovia.
Mhm.
Teraz mamy dobrą zbieżność. W jednych rękach znajduje się dwóch inwestorów, z których jeden chce zrobić reprezentacyjny hotel, drugi chce zrobić reprezentacyjne kino. Jeszcze do tego kino ma powstać dla międzynarodowych festiwali. W związku z czym hotel nabiera również jak gdyby sprzężonej z tym rangi dla gości zagranicznych.
Mhm. Znaczenia.
To pozwoliło rzeczywiście osiągnąć w hotelu w trakcie projektowania i realizacji wyższy niż inne hotele w tym czasie budowane przez Orbis w Polsce. A mnie pozwalało się wyżyć przy obu obiektach. Stąd muszę przyznać, że miałem trudności tak przy jednym, jak i drugim obiekcie, bo moje propozycje wychodziły dalej niż życzenia inwestorów. Przy kinie Kijów ja powiedziałem, że chciałbym mieć tu miękką linię łączącą te dwie ściany. A dlaczego nie zrobić prostego dachu ze spływem takiego?
No właśnie, dlaczego?
A ja mówię na to, bo my z górnych okien pięter hotelowych już z pierwszego piętra widzimy, a z drugiego, trzeciego, czwartego i piątego widzimy po prostu całą powierzchnię kina.
Ten dach.
I to jest piąta elewacja kina. Wprowadziliśmy łódki, które od dołu dawały powierzchnię taką płynnej fali, a od góry łódki zwężające się, znaczy poszerzające się, zwężające, skośnie nachylone.
Mhm. A u góry?
Każda z tych łódek będzie miała swoje odwodnienie na końcu. Wtedy, kiedy ruszyłem z koncepcyjnym myśleniem, to znaczy uruchomiłem swoje wyobraźnię, przedstawiłem cały szereg wariantów, ale ciągle w tym samym obrysie 150 metrów długości, 24 metry wysokości, parter istniejący, przedłużony, a ja ciągle siedziałem nad rozwiązaniem samej ściany kurtynowej. Wcześniej były Różnorodne, o mniejszych, węższych blendach, swobodnie nawet rozmieszczonych. Także jak patrzę na dzisiejsze poczynania, niektóre te, które się wydają jak gdyby z ostatnich lat, to uśmiecham się i mówię, to już miałem <laughs> tyle lat wcześniej. I to zostało, to się najbardziej podobało. Ten budynek już nabierał swojego znaczenia w powszechnym odbiorze. A wtedy, kiedy nastąpiło otwarcie, już wiadomo było, że już będzie wolny wstęp. Tłumy się przewalały przed hotelem, ale oglądali, prawda, z szeroko rozdziawionym dziobem, prawda. No było coś, dlatego że nie było nic równoległego. To było dawka dobrej architektury współczesnej, którą po raz pierwszy zobaczyli w tej wielkości, więc to robiło wrażenie.
Mhm.
Dyrektor postarał się o to, żeby było świetne wyposażenie. Kuchnia miała kapitalne wyposażenie, pralnie jakie były, wszystko to było najwyższej klasy. Ściągnięto najlepszych kucharzy, najlepsze ciastka zawsze były przecież w Krakowie i sklepy po kolei umeblowane były i tak dalej. Najbliżej recepcji biuro podróży Orbis, żeby klient, który mieszka w hotelu, mógł sobie załatwić od razu i tam było dojście. I teraz cały pomysł przecież tego hotelu, uważam, że to była największą zaletą funkcjonalnych rozwiązań, że od wewnętrznego korytarza, który przebiegał na całej długości hotelu, było zejście do poszczególnych sklepów dla mieszkańców hotelu i jednocześnie, jak wychodził na miasto, mógł sobie na przykład kupić w cukierni ciastka, z pudełeczkiem ciastek, iść na umówione spotkanie ze znajomymi.
Kiedy pojawiło się Kino Kijów?
Prawie równolegle zgłosił się zarząd kinematografii, żeby opracować najnowocześniejszego, jak powiedzieli, w Polsce kina z największym ekranem, prawie 20 metrów, z najnowocześniejszą techniką nagłaśniania, mówiło się o kwadrofonii i tak dalej, to wszystko, no i reprezentacyjnego.
Mhm.
Na otwarciu Wojna i pokój w wydaniu radzieckim, lepsza niż Wojna pokój, później nakręcona przez Amerykanów. Pamiętam, jak się rozsuwała kurtyna.
Rozwija i rozwija i rozwija i jeszcze ciągle jest ten ekran i od ściany do ściany gigantyczny ekran.
Mhm.
I potem wyłania się, bo film się zaczyna pięknym, krajobrazowym takim ujęciem, piękną muzyką. To robiło wrażenie.
Mhm.
Zależało mi na tym, żeby ten czysty w swoim rysunku modernizm, który dawał inny zupełnie odbiór wnętrz niż socrealizm, który był nasycony przecież albo wielkimi malowidłami, albo rzeźbami, tak, no w każdym razie detalem jako takim, na zewnątrz gzymsy, kolumny, tralki przy balkonach, to wszystko.
Mhm. Detalem. Mhm. Mhm. Mhm.
Żeby detal wynikał z konstrukcji, z propozycji wnętrza, natomiast żeby coś obok tych płaszczyzn było. Tak jak w ścianie kina, ta wielka ściana, która była widoczna przez przeszklenie, tak również akcenty plastyczne zamykające pewne perspektywy w tych osłych, modernistycznych wnętrzach. Kino Kijów chciałem stworzyć jako od strony Alei Trzech Wieszczów, jako przeszkloną witrynę dla sztuki. Już wtedy wiedziałem, że ta ściana musi być pokryta
Mozaiką.
jakąś kolorową kompozycją. No i wtedy się znalazła pani Strachocka z Gudowa, która na moją prośbę podjęła się tego, wiedząc, jaką robotę ją czeka. Już wtedy, kiedy pokazała mi pierwsze szkice, już wiedziałem, że mogę ją zostawić. Ona 1,5 roku robiła tą mozaikę. Wtedy, kiedy budowa trwała, ona już musiała przystąpić do tego.
A równocześnie tworzyła złotą mozaikę w hotelu.
Tak, ale tak.
Mhm.
I tu pokazała swoją zresztą klasę, bo ta mozaika złota, uwspółcześniona przez nadanie jej trzeciego wymiaru, stała się taką złotą mozaiką, ale jednocześnie płaskorzeźbą. Husarscy z kolei robili mozaikę w biurze podróży Orbis.
Kręcono. Mhm.
No bo to już sam Orbis zafundował sobie dużą mozaikę z sylwetami wielkich
Mhm, mhm. Tak.
To było 40 metrów, prawda?
miast. Tak, ona miała kilka segmentów, w każdym razie dosyć długa.
Mhm.
Ona podobno tam jest, albo może
Podobno tam jest pod
Jest.
skrócona, ale jeszcze tam jest.
gipskartonem, tak.
No w każdym razie może nie 40, ale w każdym razie około 30 paru metrów długości.
Mhm.
A jeszcze zewnętrzna w kinie Kijów.
Mhm.
No to było wtedy, kiedy już wszystko było gotowe, już tego i trzeba było jeszcze tylko wykończyć ścianę Kijów. Ja początkowo miałem różne koncepcje tej ściany, żeby jakimiś takimi listwami kolorowych kamieni wyłożyć czy coś. No ale to też było drogie. No i w końcu dowiedziałem się, że Była uchwała Komitetu Miejskiego czy jakiejś tam komisji, że trzeba przerwać to szaleństwo Cenckiewicza, którego mieliśmy dowody w kinie, w hotelu, ale umiarkowane. A tu jaka mozaika na całą ścianę. I teraz podobno chce jeszcze na zewnątrz. No ja tylko dałem zapytanie, czy można by z zwykłymi płytkami ceramicznymi, jakie się na podłogi łazience kładzie. A wtedy były w Polsce masowo takie 5 na 5 płytki, takie ordynarne naszej produkcji, bo nawet nie czeskie, które były trochę lepsze. No tak, na to się możemy zgodzić. <laughs> Ale za tym krył się podstęp.
Podstęp. Tak.
Bo ja już wiedziałem, jak to pozwolicie, pojechałem do przedsiębiorstwa, które miało zapasy tych płytek. Oni powiedzieli, mamy, ale tego mamy tyle, tego mamy tyle, tego tyle i mamy w 4 kolorach. Normalnie w 5 kolorach były te płytki, ale tylko w 4 kolorach i tylko w takiej ilości. Ja policzyłem, że trzeba będzie sto kilkadziesiąt tysięcy płytek tych wymiarów na całą ścianę i przy takiej ilości.
Tak.
I jednocześnie zrobić kompozycję. Ale tu się znalazł bardzo mój asystent, znowu Jurek Kowal. Siedzieliśmy, pamiętam, nad tym, rysowaliśmy to różnie. Jak zachodnie słońce świeciło na tą ścianę, pomiędzy ulicą Smoleńsk a hotelem, pomyślałem sobie, odbicie tego snopu światła, symbol kina. Trzeba umieć oceniać indywidualnie każdy obiekt, co on znaczył w danym okresie i co on oznacza dzisiaj. Gdyby ten hotel zatrzymał tak jak i kino wszystkie podstawowe wartości, byłby łatwiejszy do obrony. Ale z chwilą, gdy go inwestor przejął, to dokonał na nim dewastacji.
Przestrzeń, modernizm, mozaiki to nie jest własność prywatna, to jest nasze wspólne dobro, to jest nasze wspólne dziedzictwo.
Hotel Cracovia, wyjątkowy, jedyny, najlepszy w Krakowie obiekt powstały po roku 56.
Nie chcemy, żeby chciwość rządziła tym miastem. Burzyć hotel Cracovia to hańba!
Nie dla galerii handlowej! Nie dla galerii handlowej!
Nie dla galerii handlowej!
Galerii handlowej! Nie dla galerii!
I w jednym, i w drugim obiekcie niektórzy architekci mówili, no jak to ci się to wszystko udało? Ja mówię, no po prostu pilnowałem, żeby to było porządnie zrobione. Z punktu widzenia konserwatorskiego trzeba traktować ten zespół
Mhm. Całość.
Całość.
jako całość. Było to projektowane jako zespół urbanistyczno-architektoniczny, zespół dwóch obiektów. Tworzy kompozycję całkowicie świadomą, natomiast jako sprzężone dwa elementy, no nie mogły być lepiej niż są. Oba obiekty są w dalszym ciągu współczesną architekturą, bez nadania im dodatkowych przymiotników, powoli się starzejącą, ale bardziej w zakresie materiałowym, który materiał ulega zniszczeniu, tak jak skóra na człowieku. Najszybciej. Wnętrze jeszcze może być piękne.